Cześć, siemanko, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj niestety się znowu przeprowadziliśmy y, z sąsiadem. Udało nam się przeprowadzić, dlatego że tam było dużo cyganów i dzików w tamtym. Jak widzicie, jestem autem sąsiada, bo mi pożyczył. Sąsiad, y, sąsiad też się przeprowadza obok nas, ale mm, niestety sąsiada nie ma jeszcze, jeszcze nie przyjechał. On pojechał do rodzinnego miasta pociągiem. Tutaj nam zostawił auto, więc jedziemy. To jest właśnie ta wie wieś. Ta, tam było po prostu dużo cyganów i woleli, woleli, woleliśmy się przeprowadzić. O, tu mieszka sąsiad, tak? Tu ja, a tu sąsiad. Sąsiadowi już auto odłożę. No, brzydko myśmy zaparkowali tutaj. Dobra. Sąsiadowi tu auto zostawię. A jak widzicie, mam mało pieniędzy już. jedenaście tysięcy. Tak, taki krótki odcinek zrobimy. Po prostu wam pokażę, że po prostu był odcinek, dlatego że po prostu nie mam dzisiaj za bardzo czasu nagrywać odcinka. Na pewno będzie stream dzisiaj wieczorem. O, tutaj po prostu wam pokażę nowe gospodarstwo, pole. O, trzydzieści nawet mi świateł nie zgasili. sześćdziesiąt, przepraszam bardzo. Jeszcze pomyliłem się, sześćdziesiąt, trzydzieści została sprzedana. Tutaj mamy przyczepę. Tu wszystko wam pokażę. Tutaj tak, mamy worki, które niestety nie są do nawożenia, a myślałem, że one są... No tutaj stoi, nie, tu nie stoi, tu stoi dziewięćset cztery. O, dziewięćset cztery tu stoi. Nowy sprzęt kupiłem też, pokażę wam. O, nowy, nowy pług. Tutaj. To chyba było już, ale w razie czego pokażę. Jak na razie to wszystko. Pokażę wam nowe pole. Um, pole mamy. O, tu brama jest. Tu jest nasze pole. Tak, no dobrze mówię? Tak, tu jest nasze pole. Całe. Mam belki jakieś tutaj. Ale to jest w ogóle całe nasze pole. I w ogóle wszystko. To jest całe nasze. Tu można robimy, możemy robić co chcemy. Ym. Po prostu chciałem wam powiedzieć, że się przeprowadzamy. Niestety odcinka dzisiaj dużego, długiego nie będzie, dlatego że no lekcje niestety też wkraczają tutaj w, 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 a odcinek musi być na dwunastą trzydzieści, ale będzie szybciej niestety, dlatego że zamknę bramę. Żeby cygany, bo wiecie jak to jest. Tam zamknąłem, dobra. Pójdziemy jeszcze do sąsiada pokazać.
Och. Parkour! O, szybki parkour. A tu sąsiadowi też otworzę bramę. Tutaj. Sąsiad... O Jezus, elektryczną ma. No, tu sąsiad mieszka. Nie wiem, co on tu ma. Ma tutaj na pewno coś. No, pięćdziesiąt pięć od nas, co kupił ostatnio. Tutaj chyba bizon stoi zawsze, ale bizon w polu postawiony. Tutaj pick-up jego. Tutaj dziewięćset cztery z przyczepą. O, tutaj stoi bizon, a tam, o, tam widać bizona. Tam widać bizona. Tu nic nie stoi. Nie, nic tu nie ma. Pok- Sąsiad ma silos. Tu. No to co? No. Dziękuję za obejrzenie. Szybki taki odcinek. Dlatego, że dzisiaj zrobię, postaram się zrobić dłuższy, dłuższy live. A dlatego taki krótki, bo mam lekcję zaraz. I tak chciałem po prostu szybko nagrać te odcinki. Miałem być na dwunastą trzydzieści. No niestety mam tylko dziesięć minut przerwy, więc do następnego odcinka, czyli do jutra. Siemanko!